Obszarze życia. Może to będą finanse, może to będzie, może to będzie mm, miłość, może to będzie praca, może to będzie coś innego, coś, co Was przede wszystkim tutaj gnębi. I zobaczmy sobie trzy runy. Położymy sobie trzy runy. Mamy runę pierwszą, runę drugą, runę trzecią. Zobaczmy, jakie będzie rozwiązanie, jakie wiadomości dla Was. Teraz skupcie się we własnym sercu i zobaczmy, jakie wiadomości będą od kart na Wasz problem, na waszą, na to, co Was trapi tutaj. Która karta do Was najbardziej przemawia? Skupcie się w swoim sercu. Co jest rozwiązaniem? Dobrze, zacznijmy od końca. Jeżeli wybrałeś ten piękny orgon i tą piękną kartę, to jest takie zatrzymanie. Trzeba przemyśleć pewne rzeczy, dać czas. To tak jakbyśmy się wycofywali do wnętrza swojego, ciszy. Tutaj nie popychamy, nie przyspieszamy pewnych rzeczy, nie naciskamy, zatrzymujemy się. Rozpuszcza się blokada, rozpuszczają się trudności. Trzeba dać czas. Trzeba tutaj może troszeczkę popracować z energią, żeby pouaktywniać pewne rzeczy. Tutaj dajmy sobie czas. Wszystko będzie dobrze. Trzeba zatrzymać się, może czasami odpocząć. To jest bardzo ważne. Nie wracać. To nie jest taki moment działania, to jest taki moment zachowania i zbierania energii. To jest bardzo ważne. Ale to też jest taki moment godności wewnętrznej przede wszystkim. Czasami milczenie nie jest słabością, tylko w pewien sposób zbieraniem swojej siły wewnętrznej, energii. Kładzeniem energii na problem dany. Czasami nie wszystko wymaga reakcji, nie wszystko wymaga odpowiedzi. Czasami nasza siła jest właśnie w tym, że potrafimy poczekać, pracować nad energią przede wszystkim i przychodzą pomysły, rozwiązania. Jeżeli wybrałeś tą przepiękny, ten przepiękny orgon i środkową runę, już zobaczymy, jakie jest rozwiązanie na wasz problem. No proszę, zobaczcie. Przepiękny.
Tutaj zobaczmy sobie, co nam osoby, które dołączyły, muszą oglądać od początku. Zobaczcie, to jest bardzo znaczące przejście tutaj. Tutaj musimy zaufać nurtowi, nie kontrolować. Pozwolić sobie poczuć, uporządkować. Tutaj wraca przepływ, spokój, wszystko będzie dobrze. Przede wszystkim zaufać intuicji. Czasami intuicja staje się taka ważniejsza niż analiza. I tutaj pozwólmy, żeby się wydarzyło. To jest bardzo ważne. Zaufajmy. Tutaj nasza wrażliwość będzie mądrością. Wszystko się ułoży przede wszystkim, ale też nie możemy walczyć z nurtem. Tylko uporządkować. Zazwyczaj nurt energii niesie nas tam, gdzie jest bezpiecznie. Intuicja nam podpowiada przede wszystkim. To jest bardzo taka kojąca, ale też bardzo kobieca energia. Też jest takie oczyszczenie, odblokowanie przede wszystkim. To jest bardzo ważne. Jeżeli wybrałeś runę numer trzy na twój problem, który gdzieś sobie nosisz, już zobaczymy, co my tutaj mamy. No proszę. <laughs> Coraz piękniejsze runy. Mamy radość, mamy uzdrowienie, mamy puszczenie napięcia przede wszystkim. Tutaj wszystko się odblokowuje naturalnie, rozwiązuje naturalnie. Ruszamy dalej. To jest przepiękne przede wszystkim. Tutaj też jest zmiana, więc warto sobie dać właśnie taki dobry czas. Już nie idziemy w ogóle w stare, tylko idziemy w nowe. Przepiękna karta. Dobrze, dajmy parę runek. Kogo tutaj mamy? Kto chce runkę, pisze serduszko. A żeby być na żywo z moimi transmisjami, trzeba włączyć dzwoneczek na YouTubie. Anetka Maj, dla Ciebie piękna karta spełnienia marzeń. Proszę bardzo. Cudowna energia dla Ciebie. Natalia Bak, dla Ciebie piękna runa energii, zbierania siły, tego, co jest ważne. Wszystko będzie dobrze. Małgosia Twardowska, dla Ciebie piękna runa oczyszczenia, działania, wsparcia.
Ania Józefiak, ochrona, działanie, silna transformacja. Coś, co jest bardzo ważne tutaj, właśnie w takiej cudownej energii przede wszystkim. Justyna Jusia Żółkiewicz, idziesz dalej do przodu. Wszystko się rozwiązuje dobrze. Zobaczcie, jakie piękne runy. Życzę Wam spokojnego wieczoru, cudownego wieczoru. Mam nadzieję, że wypoczęliście. Jest naprawdę cudowny czas, cudowna energia. Przede wszystkim zapraszam Was na transmisję. Żeby być na bieżąco, trzeba włączyć dzwoneczek. I życzę Wam wspaniałego, cudownego wieczoru. A z Klaudią P się skontaktuję w sprawie właśnie wygranej. Pozdrawiam, Klaudia P. z Polski. Życzę Wam spokojnego wieczoru. Pozdrawiam.